Zatrzymaj się na chwilę. Usiądź lub stań wygodnie. Pozwól swojemu ciału opaść. Niech ramiona się rozluźnią. Szczęka niech będzie miękka, dłonie swobodne. Spójrz teraz łagodnie przed siebie. Nie musisz patrzeć na nic konkretnego. Wystarczy, że pozwolisz oczom być otwartymi, spokojnymi. Zrób powolny, głęboki wdech i długi, pełny wydech. Zauważ, że właśnie teraz oddychasz, żyjesz, jesteś. Zwróć uwagę na swój oddech. Nie zmieniaj go, po prostu go obserwuj. Zauważ, jak powietrze wpływa przez nozdrza i jak naturalnie z nich wypływa. Jeśli twoje myśli gdzieś uciekną, to w porządku. Z delikatnością wróć do oddechu. To twoja kotwica. Jeden wdech, jeden wydech, tu i teraz. Zacznij powoli rozglądać się dookoła. Nie oceniaj tego, co widzisz. Po prostu zauważ kolory, kształty, światło, ruch. Może zobaczysz coś, co widzisz codziennie, ale tym razem pozwól sobie zobaczyć to, co naprawdę widzisz. Uważność to dostrzeganie rzeczy, które już tu są, ale często ich nie zauważamy. Zauważ je teraz z wdzięcznością. Poczuj swoje ciało, jak stykają się twoje stopy z podłożem. Jakie sygnały wysyła ci kręgosłup? Czy jest napięcie? Czy jest lekkość? Nie musisz nic zmieniać, po prostu bądź. Bądź świadomy swojego ciała. Jesteś w swoim ciele. To twój dom. Oddychaj i czuj. To wystarczy. A teraz zadaj sobie cicho pytanie, jaką jakość chcę dziś wnosić w świat? Może to będzie spokój, może radość, może cierpliwość. Niech ta intencja stanie się Twoim drogowskazem na dziś. I weź jeszcze raz spokojny wdech i wydech. Jesteś gotów tu i teraz, z pełną obecnością. Możesz wracać do tej medytacji codziennie, w domu, w pracy, w drodze. Nie musisz zamykać oczu, by być uważnym. Wystarczy, że po prostu jesteś.